Cześć Wam, witam Was w niedzielę. Jesteśmy już spakowani, gotowi do wyjazdu. I co? No i nasza tablica z magnesami czeka na, e, na kolejny do przyczepienia. Spakowaliśmy się w dwie torby, mieliśmy do dyspozycji po dwadzieścia trzy kilo plus osiem kilogramów podręcznego. W jednej e, mamy piętnaście kilo, w drugiej dziesięć, także spokojnie nas przepuszczą na tych kontrolach. No i jakieś tam podręczne pierdoły, żeby, żeby mieć coś tam e, przy sobie. Portfel, no i te bilety. Wszystko jest, bilety są, portfel jest, to jest najważniejsze. Majtki do kąpania, no i można jechać, można jechać w drogę. Teraz będziemy wyjeżdżać do Katowic. Google pokazuje, że mamy jakąś godzinę piętnaście. Dobra, moi drodzy, ja teraz idę zatachać te bagaże do samochodu. Siadamy i pędzimy. Pozdrawiam Was, odezwę się jeszcze do Was na lotnisku. Dobrze, podróżnicy są już na lotnisku w Katowicach. Nigdy nie jechaliśmy stąd. Trochę może i to dziwne, ale z Krakowa nigdy, nigdzie praktycznie nie ma żadnych lotów. Nie wiem, gdzie tam ten, ten Kraków.
Ale my w Katowicach jesteśmy.
No wiem, no ale z Krakowa nigdzie nie ma lotów, dlatego do e, przylecieliśmy do e, Katowic.
A tu jakieś takie popierdółki są.
W Katowic mamy ten lot. Było jeszcze chyba do wyboru Warszawa, ale no przecież bliżej nam z Krakowa do Katowic niż do Warszawy.
Zimno.
Bo jest bardzo zimno. Dzisiaj pogoda nie jest zbyt ładna. Powiem wam szczerze. E, nie jest zachęcająca, więc dobrze, że lecimy akurat pod koniec września. Jeszcze go...
Fajny parking.
Tak, o, muszę wam wspomnieć, że jest bardzo, bardzo fajny parking. Zapłaciliśmy za te osiem dni siedemdziesiąt dziewięć złotych.
siedemdziesiąt dziewięć.
To chyba nie jest aż tak dużo. To ile to wychodzi na dzień?
Nie wiem.
Po osiem?
dziesięć złotych.
A dziesięć. Dobra. <laughs> Nie, mniej. No około dziesięć, około dziesięć złotych wychodzi za ten parking.
dziewięć dziewięćdziesiąt.
Jest całkiem okej, bardzo dużo miejsc jest. Także z powodzeniem. No kawałek pewnie trzeba będzie się przejść, chociaż widzicie, lotnisko jest już tam. No, także to tyle. Dobra, kochani, pędzimy. Jest to bardzo niedaleko. Niby pisało, że, że faktycznie jest oddalone to sporo ten parking od, od terminali. No ale tak naprawdę jest bliziutko. Nie ma co przesadzać. Tu jest jakiś terminal T, ale to chyba nie nasz. Trzeba by było...
Idziemy zobaczyć odloty.
Myślę, że trzeba by było sprawdzić na rozkładzie, gdzie to to, z którego terminala to odlatuje.
No przecież
A my oczywiście nic nie sprawdzimy w internecie, tylko idziemy na oślep. No ale no nic, moi drodzy.
to nie jest jakieś wielkie.
To nie jest jakieś ogromne, naprawdę. Także spokojnie. dwunasta dwadzieścia siedem, mało ludzi.
Corona jednak działa. Dobra. Dobra, moi kochani, jesteśmy już na lotnisku. Bardzo malutkie to lotnisko jest, także nie ma się, nie ma się zupełnie... Dobra, niech się trochę wyostrzy. Nie ma się zupełnie czego obawiać. No, dworzec jak dworzec autobusowy. Dobra, idę do toalety, bo już nie mogę wytrzymać. Pozdrawiam was. Przeszliśmy kontrolę. Paski pozdejmowane, wszystko sprawdzone. Pan mnie sprawdził jakimś paseczkiem, chyba jakieś to antynarkotykowe, nie mam pojęcia. Teraz już jesteśmy w tej strefie bezcłowej, na bezcłówce. No, no i tyle. I e, szykujemy się do wylotu. Mamy jeszcze ile? trzydzieści czterdzieści minut.
Pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt minut, ale długo nam zeszło na tym lotnisku. Bardzo mała, ale jakaś kobieta zrobiła oczywiście problemy przy bagażach, bo napakowała jakichś kosmetyków do e, podręcznego. No to tyle, moi drodzy. E, odezwę się chyba już w samolocie.
No.
Odezwiemy się w samolocie, dokładnie tak. Dobra, wszystko jak na razie przebiegło sprawnie. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć, jesteśmy w maskach, siedzimy już w samolocie. Nic, e, nikt na pewno nie będzie koło nas siedział.
Nikt chyba nie będzie koło nas siedział.
Samolot jest praktycznie pełny. Dobra, odezwiemy się już na miejscu. Pozdrowionka. Dobra, idziemy na test.
Zamkniesz Wojtka. Ale jak wyjdziemy to...
Dobra, to jest nasz pierwszy test COVID.
O Jezu.
Dobra, dostaliśmy jakieś takie na wstępie kapsułki.
Kurwa, tam będzie to wkłada do nos, do gardła.
No i zobaczymy.
Ja pierdzie. Wygląda to niewinnie.
Dobra, mam nadzieję, że się wam to nagrało. Był ten test COVID. Na szczęście nie wtykała tych patyczków do nosa, tylko bezpośrednio do buzi. No zobaczymy, <laughs> co będzie dalej, czy my mamy kwarantannę, czy nie.
Dobra, cześć, jesteśmy już w hotelu. Teraz pokażę wam, jak to wygląda. Jest, e, recepcja hotelowa jest dosyć ładna. Zaraz wam pokażę. Wygląda tak. Może, może później wam to pokażę, bo teraz za dużo ludzi stoi tam przy recepcji i, e, i chcą się zalogować do tych pokoi, a pani krzyczy na nich, żeby odeszli i usiedli. Dostaliśmy kartę do pokoju hotelowego. Powiem wam, że tak, hotel wygląda bardzo ładnie. Z zewnątrz, jak i wewnątrz. No oczywiście są baseny. Jest wszystko to, co tak naprawdę powinno być w każdym hotelu pokoju. To są takie domki i tu jest kilka tych mieszk- kilka tych pokoi, kilka mieszkań. Także każdy ma tarasik. Bardzo fajnie to wygląda. Jutro jak będzie widno i jasno, to wam pokażę troszeczkę więcej. Teraz wam zrobię taki ogólny ogląd tego pokoju, dlatego że <laughs> jest jeszcze czysto. A, dowiedzieliśmy się, że sprzątane są dwa razy w tygodniu te pokoje. Także nawet dobrze. E, ludzie właśnie wracają z tych barów, dlatego też już jakieś krzyki słychać z daleka. E, wreszcie zdjąłem sobie buty i mogę spokojnie nagrać i pokazać wam, co tu jest. Rozpakowaliśmy się, bo nie lubimy tego wszystkiego mieć w torbach. Mm, także dobra, może nie będę już gadał, po prostu pokażę wam, jak, jak są wyposażone te pokoje i e, co tutaj w tym pokoju jest. A, najważniejszą sprawą jest to, że no jest jednak ciepło. E, jednak jest bardzo dobrze, że jest ciepło. Tego właśnie oczekiwaliśmy po, e, na przyjazd we wrześniu tutaj. Pod koniec września tak naprawdę, początek października, że będzie jeszcze cieplutko i że jeszcze się poopalamy. E, więc najważniejszym, e, najważniejszą sprawą jest to, że są e, moskitiery w oknach e, i wyjście to na taras i klimatyzacja oczywiście, która działa. Dobra, nie będę gadał, pokażę wam po prostu, jak wygląda ten pokój.
Dobra, tu jest oczywiście wejście, to nie będę wam tego strasznie pokazywał. Tu jest, e, tu są właśnie pokaz, tu jest pokazany cały teren tego, tego hotelu. Tutaj e, to są właśnie te baseny. Ten nasz domek, domyślam się, że znajduje się właśnie tutaj, w tym miejscu. Powiem wam, że nawet dobrze, że troszeczkę dalej, dlatego że e, nie jest bezpośrednio zlokalizowany koło tego głównego holu, koło tej recepcji. E, tutaj jest restauracja, więc są wydawane dania i pewnie dzieją się jakieś tam atrakcje dla ludzi, więc nawet bardzo dobrze, że to jest troszeczkę dalej. Mm, Tu są jakieś tam też baseny, ten jest, widziałem, głęboki, ten troszeczkę płytszy, a ten e, chyba najpłytszy dla dzieci. Więc tu nawet e, jest ta odległość dosyć, dosyć spora od tego naszego, mie- tego naszego pokoju, więc nie dochodzą żadne głosy. Ktoś wchodził do pokoju obok. Tutaj mamy tak, tutaj mamy duże lustro. Tutaj jakąś tam taką ala toaletkę. Tam są na wprost, tam jest na wprost okno e, z moskitierą. Ładne, zaciemniające e, zasłony. E, tam widzimy, tam widzimy klimatyzację. Tutaj jak odejdziemy sobie tutaj w tą stronę, mamy wiszący telewizor. Wiszący telewizor i wyjście na e, balkon. Wszędzie mnie widać, ale to nic. Tutaj mamy, tutaj mamy e, dwa łóżka łączone. Tam jakiś obrazek wisi i tam, o, i jeszcze tutaj jest wejście, e, to wejście do pokoju, a na wprost wejścia jest szafa. E, tutaj, jak się domyślacie, za tymi przezroczystymi szklanymi drzwiami jest łazienka. Tu włączyłem już sobie wcześniej światło. Teraz pokażę wam, jak wygląda łazienka. Dobra. Jest prysznic, toaleta, lusterko, umywalka. Wydaje mi się, że wszystko to, co powinno być w takiej hotelowej łazience. Na dzień dzisiejszy kończymy nagrywanie. Jesteśmy już zmęczeni, trzeba położyć się spać. Słyszę, że ludzie od razu już poszli do barów, ale my na dzisiaj powiedzieliśmy sobie, że dajemy sobie spokój. Zjedliśmy tylko tą kolację i teraz będziemy kładli się spać, bo jutro trzeba rano wstać, ponieważ iż trzeba uderzać nad morze i zobaczyć plażę. Bo po wyjściu z naszego pokoju, dlatego że jest dalej e, usytuowany ten pokój, niedaleko jest do plaży. I to też jest plus. Dobra, e, żegnam Was na dzisiaj i do zobaczenia jutro. Cześć ludziska.